Siema, z tej strony Rafoxiii. Dzisiaj będziemy sobie grać znów w Clash Royale. Sorry, że tak niezbyt radośnie ani nic, bo ja zbytnio uczuć nie mogę wyrażać, bo dostałem znieczulenie, ok? Byłem u dentysty, cholernie bolało, ale dostałem znieczulenie i dalej po prostu mam spuchnięte dalej, nie? I trochę mnie boli, jak tak mocno poruszam twarzą, ale postaram się jakoś przetrwać dla was, ludzie moi kochani. Jeśli jesteście nowi, zostawcie subskryba na dole, a ja już nie przedłużam. Lecimy z walkami. Dokładnie tak. Zaczniemy sobie od jednego Silver Chestika. Nic ciekawego, lecimy z walką. Dokładnie tak, z walką. No, szybciej. Pekka z Playhouse. Leci golem. Prince. Niepokoi mnie to dość. Jest, dobra. Smoczek skupił się na tym i przynajmniej Prince nie uderzy. A to jest teraz moje największe zmartwienie. Smoczek, dawaj. Baby Dragon. Uderz! Dobrze, uderzył. Jeszcze małe golemki. Golema. <laughs> Co to miało być? Hit. Mini Pekka. Dawać miniony, dobrze. Leci Hog Rider. Witch, leci Witch. Ajajaj, będzie mocny atak. Jednak nie mocny, bo Witch się skupiła na mojej Witchce. I wyszło naprawdę nieźle. Baby Dragon. Czy Baby Dragon zrobi nam coś złego? Nie wydaje mi się, z moim golemem nie zrobi praktycznie nic, ludzie. Więc lecimy. Szkielet armii.
Minionowa horda na pewno. Smoczek padł dokładnie. Nie mam nic na to. I po wieży będziemy. Jednak nie, ale może rozwalimy jego wieżę, fajnie by było. Że... Arrowsy? Jest! Udało się. 30 HP na wieży. O, nie chciałam płaczenia, płacz. Nie chciałam, żeby płakać, bo nie chciałam mu zrobić przykrości też. Co będzie kolejne? Uuu, ciekawe do wyboru będzie. Więc lecimy. Pekka's Playhouse. No nie, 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 nie. Nie podoba mi się to, ale Hog Rider leci. I to powinno być mega dobry atak. Dokładnie tak. Mega dobry atak leci. I to powinna być wieża dokładnie tak. Leci jeszcze mini Pekka, która leci na tą konkretnie wieżę, więc mega dobrze. I Witch jest chroniona. Jeszcze przez mini Pekkę chciałam powiedzieć, ale ona wcześniej zginęła, więc już tak niezbyt. Silver Chesta wygraliśmy. Nie jest to najgorzej. A i teraz pytanie, bo to mega dobre oba są rzeczy. I czy nie wziąć sobie Mega Miniona, czy Inferno Tower? Mega Miniona sobie weźmiemy. Jakoś mi kusiło do tej karty, jakoś na razie mi się po prostu nie chce mieć tego towera. Niestety do... O, mamy tutaj do ulepszenia.
No i lecimy kolejną walkę, nie? Czemu by nie, ludzie? Czemu by nie? Piąty level. Będzie trudniej niż wcześniej, tak mi się wydaje. Bo on wbijał też tak szybko jak ja. Czyli to znaczy, że zna się na rzeczy. I mi się wydaje, że aż za dobrze. Uuu. Źle, źle, źle. Prince to nie ma szans, że Prince będziesz mi tutaj niszczyć mojego pięknego golemka. Nie ma szans, nie, nie, nie. Nasz golemek musi przeżyć dokładnie tak. Jeszcze szkieletonki będą robić tutaj zadymę niezłą. O, jesteś, ale dobry atak. Prawie całą jego wieżę rozwaliliśmy, a on rozwali naszą niestety chyba. Bo Hog Rider to nie mam się niczym bronić po prostu przed nim. Mini Pekka w sumie dała nawet radę. Zobaczymy, co on da. Czy da coś na mini Pekkę? Dał na mini Pekka i niestety szkieletonki swoje dała. Czyli nie zginęła niestety. Lecą Arrowsy. Czy on też ma Arrowsy? Trudno, nie, nie ma, znaczy może ma Arrowsy, trudno stwierdzić, ale na pewno ma Walkirię, która będzie niszczyć niestety nasze szkieletonki. I czy uderzy? Uderzył. Idealnie. O, cholipka. Za chwilę polecimy z Hog Riderem. Idealnie, dobra, dobra. Jest kolejna wieża. I to powinna być wygrana. Czy on nam zniszczy wieżę? Nie zniszczył nam.
I odbierzemy sobie nagrody i na tym chyba się skończy odcinek, bo mi się kończy pamięć. Ale spokojnie, zrobimy jeszcze drugi taki od razu, bo to był taki po prostu szybki i wolałbym trochę oczyścić rzeczy, bo inaczej nam się skończy odcinek, tak jak wcześniej to było. I tego bym naprawdę nie chciał zrobić, więc ja się z wami żegnam, do zobaczenia w kolejnej części tak jakby tego odcinka. Trzymajcie się ciepło, cześć!